No witam, cześć. To dzisiaj coś z dynamiki wrzucimy. Takie zadanko z rzutu pionowego w górę. I tutaj można zrobić tak naprawdę na dwa sposoby, które wiążą się częściowo jeden z drugim, ale może po kolei. Pierwsze takie hasło, które na pewno każdy słyszał, albo prawie każdy, to jest temat równoważności pracy i energii. Równoważność pracy i energii. I o co tutaj chodzi? Przypomnę krótko, bo było o tym raz na pewno na tym kanale. Chodzi o to, że jeżeli mamy jakiś układ, tutaj dla przykładu mamy taką kulkę, która jest do góry wystrzelana pionowo, to ten układ, jeżeli dostarczymy mu energii, to wykona pracę. A dokładniej, jeżeli dostarczymy pracy, to zwiększy się jego energia. I teraz tak, można to zapisać sobie, wtedy to będzie bardziej może plastyczne, czyli jeżeli zmienia się energia kinetyczna, czyli może bardziej, żeby ona się zmieniła, to musimy wykonać pracę nad tym układem. Trzecie sformułowanie tego samego zdania. I jak to wygląda w praktyce? Jeżeli coś zostanie wystrzelone w górę, to trzeba się może i tak uruchomić wyobraźnię i wyobrazić sobie, że to będzie leciało w górę, ale w końcu przestanie lecieć w górę i osiągnie tak zwany punkt, który będzie wysokością maksymalną. No i ta wysokość maksymalna, ona jest tym większa, im większa jest prędkość, ale również im większa jest ta początkowa wysokość. No bo gdyby to było wystrzelone z ziemi, to wiadomo, żeby to było niżej, prawda? I teraz co się dzieje? Pierwszy punkt to jest wystrzał w górę. Drugi punkt, maksymalna wysokość. No jak przestanie się wznosić, no to od razu zacznie spadać, tak? Nie ma innej możliwości. Grawitacja działa dla każdego. Tak samo. Więc można sobie rozpisać to w taki sposób, że jak mamy Zmianę energii kinetycznej, czyli energia kinetyczna w tym najwyższym punkcie, druga, minus energia kinetyczna w punkcie wystrzału, czyli pierwsza, równa się suma prac wykonanych nad ciałem. I teraz chodzi o siły zewnętrzne. Jakie tu siły zewnętrzne działają? Ano to jest bardzo proste, bo jeżeli działa grawitacja, no to ona działa cały czas. I tutaj działa taka sama, i tu działa taka sama, i tu też działa taka sama. Nawet jak to spadnie, to też dalej działa. No dobrze, czyli znaczy, że tylko i wyłącznie siła ciężkości wykona pracę. I jak już wiesz, praca jest to siła razy przesunięcie, więc tutaj w tym pierwszym etapie od 1 do 2 będzie to przesunięcie, o, może zmienię kolor, przesunięcie na długości h maksimum minus h, prawda? Czyli o, dokładnie w taki sposób. Wiadomo, że nie wiemy, wiemy, że nie wiemy, ile wynosi h maksimum, ale wiemy, że w punkcie 2 energia kinetyczna będzie równa 0, no bo dlatego, że ten, chciałem powiedzieć pocisk, to ta kulka się zatrzyma na chwilę. I ta chwila to właśnie jest chwila numer 2. A energia kinetyczna pierwsza to będzie po prostu masa tej kulki razy prędkość wystrzału do kwadratu przez 2. No to sobie zapiszmy to w sposób, a jeszcze bardzo ważne, no masa się potem skróci, więc o to się nie martwimy. Prędkość początkową znamy. Zapiszemy to może prościej i zaraz się okaże, że wszystko jest bardzo proste. Może ja rozbiję ten nawias, albo mówiąc matematycznie usunę nawias. Nie wiem, czy matematycy mówią rozbiję nawias. No i teraz możemy sobie podzielić to przez masę, żeby zgubić masę, której i tak nie znamy. I od razu można sobie pomnożyć przez 2 obie strony, o, razy 2. Czyli dwójki już nie ma. Tu jest dwójeczka i tu jest dwójeczka. Jak sobie teraz zapiszemy, to będzie to znacznie prostsze, czyli 2 razy G razy H maksimum. Tutaj zadrżała mi ręka.
No i po tej ciężkiej matematycznej przeprawie widać, że tak naprawdę V0 znamy, przyspieszenie ziemskie też znamy, wysokość wystrzału też znamy i z tego spokojnie można sobie policzyć H maksimum. No to możemy to zrobić. Czyli będzie V0 kwadrat równa się, a, no może prościej. Bo to by było za dużo pisaniny. Tutaj może przerzucę od razu to 2GH, czyli wszystko, co jest niewiadome, będzie po prawej. Może ciężka matematyka, ale potrzebna. Ok, i wysokość maksymalna, już widać, że to bardzo ładnie wyjdzie. Czyli będzie po prostu H maksimum. I co tutaj wyjdzie? V0 kwadrat przez 2g dodać 2GH przez 2g. No to wiadomo, że to jest H. Ok, czyli mamy, tutaj jest H jest znane, jeszcze sprawdzimy raz, grawitacja, przyspieszenie ziemskie i V0 też jest znane, czyli wysokość maksymalna jest policzona. Już nie jest niewiadoma. A, jakie było pytanie? Bo tak naprawdę jakie by nie było, to tutaj się wszystko robi tak samo od początku, później się najwyżej coś zmieni. Może wypiszmy sobie. Widzisz, dlatego tak jest, że łatwość tych zadań polega na tym, że schemat jest tak naprawdę ten sam, a później tylko na końcu wyciągamy to, czego nie wiemy. Czyli dane, masa, wysokość wystrzału, prędkość początkowa. A pytają się o prędkość V3, czyli prędkość w tym miejscu w momencie, w chwili uderzenia w ziemię. V3 równa się. Dobrze. I teraz co? To był odcinek 1, 2, teraz będzie odcinek 2, 3. Czyli to był odcinek 1 do 2, a teraz kulka sobie leci od 2 do 3. Oj, strzałka mi się nie udała i należy rezygnować. No i teraz tak samo, analogicznie, korzystamy z tego samego wzoru. O, proponuję go wziąć sobie na ściągę i korzystać. Tak jak wszystko w tym kanale jest, na tym kanale jest naprawdę do używania, do użytku.
Jak to będzie? No analogicznie będzie, czyli zmiana energii kinetycznej między 2 i 3, czyli kinetyczna energia 3 minus energia kinetyczna 2, czyli to, ile się zmieniła od punktu 2 do 3, równa się oczywiście suma prac wykonanych nad ciałem. I wiadomo, że to znów siła ciężkości. A, jeszcze ja się muszę do czegoś Wam przyznać, że tutaj był minus. Przyznam się bez bicia. Zapomniałem o tym minusie. To się czasami zdarza. I ten minus świadczy o tym, że ta siła ciężkości przeszkadza w ruchu. Więc tutaj będzie ten minus. Przepraszam za błąd, ale wszyscy się mylimy. Nie ma się co tego wstydzić. Tu będzie minus plus i w takim układzie tutaj się zmieni tyle, że tu będzie, tu sobie wytrzemy. No właśnie, bo tego jest takie łatwe, że można się pomylić. I tu będzie minus i tutaj zostanie też minus. Coś się zmieni? No właściwie chyba nic. Dokładnie, dokładnie. Wszystko będzie tak samo, czyli później jak się to podzieli przez, chociaż, a sprawdźmy to. Jak się przeniesie na drugą stronę, to będzie H maksimum równa się V0, no nie, trochę się zmieni, ale chyba nic, minus 2GH i podzielić przez minus 2, oj, za szybko, minus 2g. Czyli tak naprawdę to jakby to wziąć, ten minus opuścić, to by wyszło, że V0, no to będzie po prostu odwrotnie, 2GH minus V0 kwadrat przez 2G. No zmieni się trochę. No nic, czyli po prostu będzie 2 minus to V0. Dobrze, to zaraz to zmienimy. Czyli H minus, no może to jeszcze raz napiszę, albo tak zostawię po prostu. Jak widać, można się pomylić nawet w takim drobnym przypadku. Czyli w rezultacie końcowym to będzie tak, że to będzie H maksimum Równa się wysokość h minus v0. No w sumie znak tu się zmienił. Ok. Czyli mamy wysokość maksymalną. I tutaj będzie inaczej, bo tutaj ciężar pomaga w ruchu, czyli będzie z plusem, czyli plus masa razy przyspieszenie ziemskie, czyli siła, razy wysokość, długość, na którym ta siła działa, czyli H maksimum. I przypominam, że w punkcie 2 ta kulka stoi, czyli tak naprawdę to energia kinetyczna trzecia będzie tą właśnie, której nie znamy, czyli masa razy prędkość trzecia, ta szukana, do kwadratu przez 2. No i właściwie od razu można sobie wziąć i tę masę tutaj uprościć i przez 2 pomnożyć, chociaż błędy się zdarzają, ale zapiszemy sobie tak, v3 kwadrat równa się, dwójeczka już sobie poszła, 2g razy h maksimum. No i z tego wynika, że <clears throat> siła, przepraszam, nie siła, prędkość w chwili uderzenia w ziemię, pierwiastek, pierwiastek, pierwiastek 2g, h maksimum. Tu sobie to wprowadzimy. No nie wiem, czy jest sens, ale może wprowadzimy jednak. To się równa 2g. Tu sobie nawiasik wrzucimy h minus. Już nie będziemy tego nawiasu rozbijać, bo nie ma co. No okej. No jaki z tego wniosek? Że to jest jedna z metod.